Witajcie, nazywam się Urwel Sadrion, a to jest Tel Branora na południu Vvardenfell, miejsce, w którym obecnie mieszkam. Z chęcią pokazałbym wam resztę Vvardenfell, ale jakby to delikatnie ująć, Czerwona Góra niedawno eksplodowała, dewastując połowę Vvardenfell i unicestwiając większość życia na wyspie. Ale hej, trzeba szukać jakichś pozytywów, no nie? Od kiedy wszyscy w Morrowind nie żyją, teraz to ja mogę się nazywać władcą Morrowind. Juhu! Dobra, bez zbędnego pitolenia pokażę wam moją grzybową wieżę. Sru lewitacja! Witam was w moich nieskromnych progach. Tutaj znajduje się magazyn, w którym trzymam kamienie. Tu jest laboratorium, w którym przetapiam kamienie. Tutaj jest moja prywatna kwatera. Tutaj kamieni nie ma. A tutaj znajduje się sala tronowa starszyzny Telvanni, gdzie ja, Urwel Sadrion, zasiadam z dumą i wydaję rozkazy swoim podwładnym. Oczywiście, gdybym miał jakichś podwładnych. Generalnie dostałem zaproszenie od samego cesarza na przyjęcie, które ma być zorganizowane dzisiaj. Niedawno zakończyła się jakaś wojna między cesarstwem a Elsweyr czy coś takiego, kto tam wie tych Outlanderów. Jako niekoronowany władca Morrowind dostałem zaproszenie od samego cesarza do jego wiejskiej posiadłości gdzieś w Valenwood na przyjęcie i dzisiaj się właśnie tam wybieram.
A few moments later.
No dobra, myślę, że jestem w pełni przygotowany na podróż i zaraz wyruszam do Valenwood. W międzyczasie, kiedy będziemy sobie tak płynąć, opowiem wam tragiczną historię o moim kruku. Miał on na imię Nightwind. Naprawdę bardzo szczerze go kochałem, był to mój jedyny przyjaciel na tym pustym i zimnym Vvardenfell. Niestety pewnego razu, kiedy kopałem sobie kamienie w kopalni, ten mały gagatek postanowił popełnić samobójstwo, kładąc swój mały, wrażliwy łepek pod mój kilof. Naprawdę nie wiem, co go targnęło do tego jakże szalonego czynu, ale cóż, taka właśnie jest historia Nightwinda.
3 hours later.
Delegacja z Morrowind przybyła do Valenwood.
Pozwolicie, że dla bezpieczeństwa w zbroi, nie? Czy nie? Nie można.
Nie wiem, ja
Nie pomorniku, nie dam ci żyć na tej uczcie. Spokoju.
Nie no dobra, darujmy Pobrukowi tomu jednemu ten jeden wieczór.
Nie, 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 nie.
Darujmy mu!
Trzeba być konsekwentnym.
Ale co?
Nie, trzeba być konsekwentnym.
Ja rozumiem, jakby nie stawiał oporu i bym go zatłukł, ale on stawiał opór, on miał łuk.
Pierdol ma być. No właśnie.
To co prawda nie miał zbroi, bo chyba nie zdążył jej ubrać.
To nie ma dowodu, nie ma dowodu.
Tutaj siadamy przy tym zielonym stole?
jestem kulturalnym orkiem i chyba
Tak, tak, tak.
Tak, okrągłe.
ktoś mnie zdenerwował.
Później zaproszę tych bardziej znakomitych z was wyżej.
Panowie, wiem, gdzie trzymają alkohol.
Uuu.
Ja też.
Alkohol doniesiemy za chwilę.
Dobra, przekonałeś mnie. Dobra, ja biorę amarenę.
<laughs> John F. Kennedy, koloryzowane.
Czekaj, bo ja mam coś fajnego na...
Co to już zamachy się zaczęły?
Ale to on hełmu nie powinien mieć, bo
A i potem zamach na cesarza, to jest dobry pomysł.
Pobawmy się tak. Dawajcie, dawajcie.
Czy ja słyszałem zamach?
Myślę, że kamyk nas wszystkich wyróżnia.
skąd ten pomysł? Wcale nie mam łuku z Power piątką.
Panowie, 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 wznieśmy może jakiś toast czy coś, a nie tutaj wszyscy tylko o zabijaniu.
Szanujmy się bez broni. Jedyne co to butelki.
Nikt nie trzepał przy wejściu.
Kto wyciągnie broń, ten gej.
Dobra, do toastu się wstaje.
No. To tak, to ja bym chciał wznieść toast za tutaj cesarza naszego panującego. Zdrowie.
Zdrowie.
Jest, jest.
Ach. Ach, amarenka, moja ulubiona.
O, Altmer jakiś.
Kiedy...
Brać go.
<laughs> Altmer.
Brać go.
O nie!
Polowanie na elfy.
O nie, ja za Altmerem nie siedzę obok.
O!
No to
O, jeszcze talerzami rzuca!
ja chciałbym znieść drugi toast.
Ja pierdzielę, jakie zwierzęta z tych alfów. Kto ją tu zaprosił?
To ją tu zaprosił. Halo, cesarzu.
Słucham.
Tak się...
Cesarzu, talerzami rzucają.
To typowo jest królowa Skyrim i Snowmore.
No to ja chciałbym wznieść drugi toast za to, że była taka miła atmosfera, zanim przyszedł tu ten Altmer.
No właśnie.
Zdrowie.
Zdrowie.
Zdrowie. O, od razu lepiej.
Co?
No i od razu lepiej.
O.
Nie no, ani Leux, wracaj, żartowałem.
O, dla żartu.
Dalej. Się odcisz.
No właśnie, tak trochę.
Ale ją grzmot. Ej, dobra, mi już postać zmiata z planszy.
<laughs>
A ty
Za co by tu wnieść to?
za to, że cesarza za chwilę nie będzie.
O, cesarz is no more.
Zdrowie.
Zdrowie.
Zdrowie! A nie, czekaj.
Czekaj, co?
Wait, what?
Czekaj, co?
No bijemy, panowie. Dobra, chciałbym omówić kilka kwestii.
1 hour later.
O Jezu.
A teraz sprawa do naszego wysłannika z Morrowind.
Chyba coś... Przepraszam.
Wiesz dobrze, jak mam cię zwać?
Aha.
Zwę się Urwel.
Urwel. Urwelu, jak pewnie wiesz, ostatnia eksplozja Czerwonej Góry w zasadzie zmiotła z powierzchni ziemi naszych osadników, którzy zamieszkiwali zachodnią część wyspy Vvardenfell. O ile kontynentalna część naszych kolonii w Morrowind przetrwała i dalej żyją tam ludzie, w szczególności cesarscy, a nawet Nordowie zamieszkujące te tereny jeszcze za czasów Ysgramora I. Tych terenów na Vvardenfell niestety nie udało nam się utrzymać. Ale wieści się szybko niosą i dowiedziałem się, że w Morrowind zaczęła się rodzić nowa potęga. Nowy ród, który jest w stanie złapać to wszystko, kolokwialnie rzecz ujmując, za mordę i utrzymać porządek tam. Dlatego masz moje błogosławieństwo i moją wszelką przychylność, aby uspokoić tę ziemię, ludy tam zamieszkujące, żeby pogodziły się i dostaniesz wszelkie wsparcie cesarskie, jakie będziesz potrzebował. W tej chwili też chciałbym ci powiedzieć, że choć nad terenami owymi nie mam żadnej władzy, szczególnie po ostatnich wydarzeniach tobie dobrze znanych, chcę oficjalnie tereny wschodniej kolonii, znaczy zachodniej kolonii, przepraszam bardzo, na Vvardenfell oddać pod twoją kontrolę i pod twoje panowanie. Niech się dzieje tam wola twoja i niech ludzie przestrzegają prawa przez ciebie ustalonego. Dlatego północny fort, choć w ruinie leży do teraz, staje się twoją własnością i możesz z nim czynić, co tylko zechcesz. Również miasta znajdujące się jeszcze jakiś czas temu pod naszym panowaniem nadaję tobie.
Wręcz nie potrafię wysłowić mej wdzięczności dla ciebie, twego majestatu oraz twego cesarstwa. Wiem, że pomiędzy naszymi ludami, Dunmerabi oraz ludźmi z cesarstwa bywało różnie. Jesteśmy różni i było wiele różnych konfliktów między nami. To chcę, żebyś wiedział, że ty masz moje pełne poparcie i zawsze będę po twojej stronie, tak długo jak ty stać będziesz po stronie mojej. I jestem ci niezmiernie wdzięczny za uszanowanie moich praw do tych ziem.
Prawo do tych ziem ci nadałem. Jedyne, co mogę teraz zrobić, to pomóc ci w odbudowie Vvardenfell po wybuchu, bo wiem, że i twoje ziemie ucierpiały, nie tylko zachodnia część.
Jak najbardziej.
Dlatego proś o co zechcesz, a ja użyję moich wszelkich sił, jakie mi nadano, kiedy stałem się cesarzem, aby spełnić twe życzenie.
Twoje słowa pozostaną w mojej pamięci na długo.
Dobrze więc, zawsze jestem otwarty na wszelkie negocjacje, wszelkie listy i wiadomości od ciebie i z wielką chęcią będę ci pomagał w tych czynach. Ale za długo tu już siedzimy, panowie. Mam nadzieję, że jeszcze nie chcecie kończyć tej imprezy, albowiem na dole czekają jeszcze ludzie, z którymi też pomówię i z którymi też chciałbym się napić jako cesarz, bo dzisiaj jest dzień dla mnie szczególnie ważny. Oto złoty miód kolowiański i niech on i jego słodycz zapewni naszym ustaleniom dzisiejszym najlepsze wrażenia i żeby na zawsze nam dzisiejsze słowa utkwiły w pamięci jako słodki czas pokoju i współpracy, przede wszystkim współpracy.
Ej,
Dlatego
Zdrowie cesarza Wanturiena!
Awe.
zdrowie.
chwała. A teraz wróćmy do tych, których zostawiliśmy za sobą.
Czyli do tych gorszych.
A few moments later.
Skingrad. Tako się będzie zwać nowe miasto, wybudowane między miastem Kwecz, a między Bravil. Niech i tak będzie, tak się stanie.
Lepiej by było, a nie lepiej by było, żeby było pomiędzy Kwecz a cesarskim miastem?
No, zrobiło się trochę miejsca w żołądku.
Patrz.
Proponuję coś dla odważnych. Obadałem to drzewo. <clears throat> Jest rozległe.
Zaiste.
I na pewno któraś gałąź dosięga.
Jest wysoko.
Ależ drogi tutaj panie, proszę się zachowywać.
Proponuję zrobić test sprawnościowy.
Jako iż jesteśmy dzielnymi wojownikami.
Pijanymi wojownikami.
Pierwszy, który odnajdzie drogę, wespnie się na szczyt tego drzewa, wygrywa. A potem, zaraz po tym, odnajdziemy drogę i zrobimy drugi test odwagi. Zatem wchodzicie w to.
Powiem tak, jestem wystarczająco pijany, żeby na to pójść.
Ja też.
O nie, te schody są zbyt potężne. Najpotężniejsze schody, z jakimi kiedykolwiek się mierzyłem. O.
Mam nadzieję, że wziął ktoś alkohol na drogę.
Nie! O. Nic mi nie jest!
<laughs>
Wrócę tam, wrócę tam. Dam radę, jestem blisko.
O mój Boże.
Zdołam. Nie, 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 nie!
Zaraz po teście sprawnościowym
Ja pierdolę. Nie, ja cię zabiję zaraz, ja tam nie wejdę.
miał odwagę, ten, kto będzie miał odwagę wskoczyć do rzeki, jest najpotężniejszym skurwysynem w cesarstwie.
Gdzie tu jest jakaś rzeka w ogóle?
Gdzie tu jest w ogóle wejście na górę?
100 metrów stąd.
No nie.
O, mówi się to...
Chyba ta piąta arena to było za dużo.
A tam zaraz nie uda.
Widzę rzekę.
Ja też widzę rzekę.
Nie ma szans.
Są szanse na pochybel.
Skaczemy.
Dobrze.
Ja pierdolę, ale mnie miota.
Dobrze, towarzysze, na 3. Raz. Dwa.
Free.
2,5.
<laughs>
2 3/4.
2 4 piąte.
Igmundzie. Igmundzie, to chyba nie był dobry pomysł.
Za daleko.
Igmundzie.
Jest wysoko.
To jest wysoko.
<laughs> Jest wysoko, nie?
Szkoła czarodziejów przygotowała mnie na wiele, ale chyba nie na to.
No bo nie ma szans realnych, że tam się doskoczy.
Musisz mieć wiarę. Miej w sobie magię.
Jak to mówią w Argonii, to moje bagno.
Przeżyjesz. Powinieneś.
Przeżyjesz, masz kurde...
No.
No, masz kurde Falling 4 i się kurde cieszy.
No, z trzema sercami, ale przeżyliśmy.
Za Hermaeusa More!
O, F.
Trzeba to powtórzyć.
Przynajmniej z całego naszego spotkania nie zapamiętamy jedynie zbędnego pierdolenia cesarza o dupie Maryjki.
Ale wiecie co? Powiem wam jedno. Wytrzeźwiałem. Ale raczej nie znajdę swoich itemów.
Musimy go nieść, towarzysze.
O nie, gdzie? O nie. Dalej wstawaj.
O nie, ale mnie cofa. Dasz radę.
Dasz radę.
O Jezu. O Jezu. Nawet jeżeli by miałoby to być moje ostatnie poświęcenie w imieniu cesarstwa,
Było warto.
chcę wam powiedzieć, panowie, że kurewsko się cieszę, że moja ostatnia bitwa była u waszego boku. Ostatnia.
Teraz to
Jestem zaszczycony, że mogłem cię poznać.
2 hours later.
Zmierzcha już, musimy znaleźć schronienie.
Gdzie jest Igmund? Gdzie jest Igmund?
Był tuż za mną. O nie. Nie jestem obeznany z fauną Valenwood, ale czy coś mogło go zjeść?
Słyszycie? Musimy donieść o tym cesarzowi. Na chyba.
A few moments later.
Północ doznała już wielu tragedii, ale wiem, że to nie jest wszystko. Wiem, że coś za tym jest. Wybuch Vvardenfell to był początek, ale przybycie Atmorczyków coraz więcej z każdym dniem dobijają do kontynentu. Wielu z nich umiera, tak jakby szła za nimi zaraza. Nie wiem, co się stanie, ale Skyrim potrzebuje większej siły niż ma obecnie. I wiesz, o co mi chodzi pewnie. Chodzi mi o zapasy, materiały, o ludność, o strażników, żołnierzy, o bronię. Wszystko. Północ jest zagrożona. Nie tylko Skyrim. Wysoka skała jak na razie nie donosi mi o żadnych wydarzeniach. Jedynie czarna wieża na wyspie. Ludzie o niej mówią. Nie wiem, o co chodzi. Nazwa wypadła mi z głowy. Coś może na D? Nie wiem. Podobno mieszkają tam jacyś Altmerowie. Może uda ci się dowiedzieć czegoś na ten temat. Ale nadchodzą ciemne czasy. O, Garondzie.
Jar Markartu. Świeżo mianowany. Zgubił się na naszej wyprawie.
Cholera jasna. Wybacz na moment. Wybacz za ten ambaras. Zaraz, zaraz powrócimy do naszej rozmowy.
Chwila.
Mówicie.
O, jednak się znalazł.
Nie było mi pan.
Panowie,
Czy to duch?
dajcie nam moment wytchnienia, bo muszę porozmawiać o pewnych naglących kwestiach. Karondzie, prześpij się, przeczekajcie, jedzcie i pijcie, radujcie się, bo jest z czego. Sprawy wyższej wagi zostawcie nam.
Nie no, niezły melanż, muszę powiedzieć.
Dobra, towarzysze. Dwa testy za nami. Ja się już powoli wykurowałem. Kologański miód iście łagodzi rany. Proponuję kolejny test sprawnościowy.
Cóż, nie chcę marudzić, ale zauważyłem, że twoje testy sprawnościowe zwykle nie kończą się zbyt dobrze.
Zaufaj mi. Tym razem skończy się jak najlepiej. Mój drogi przyjacielu.
W moim umyśle tlą się pewne wątpliwości.
Urwelu, Toruku i Igmundzie. Zaufajcie mi. Doskonale, kurwa, wiecie, że jesteście dla mnie jak bracia. Igmundzie, chodź tu. Chodź tu.
<coughs>
O Jezu.
Obawiam się, że moja elficka wątroba, która powinna starczyć mi na 1000 lat, może mi starczyć na nieco krócej.
Nie marudź, Urwelu. O twojej wątrobie będą jeszcze pisać pieśni. To jest najciężej pracująca wątroba w całym Tamriel.
Oby.
Do nieprzytomności.
10 kufli miodu na ladzie stało, wypij jeden, 9 kufli zostało.
Pierwsza panna z Wilkowa. A nie, czekaj, to nie to lord.
Niechaj gra muzyka, niechaj dachy zrywa. Mamy w życiu Argoniańczyków, dzisiaj chlejemy z gwinta. O, ale mnie miota. A to jeszcze na drugą nóżkę. Och, ściano, aleś ty jesteś piękna. Ach. Przypomina mi się taka jedna noc z Guarem, a nieważne. Ależ piękne drzewko. Zielono tu.
Wy takich na Morrowind nie macie.
Nie mogę zaprzeczyć twym słowom.
U was jedyne, co duże rośnie, to grzyby.
Ale za to jakie wielce pożyteczne Na wiele różnych sposobów. Ach, te schody są zbyt potężnym przeciwnikiem. O, pokonałem je. Dałem radę.
W końcu wchodzisz do jednej z chat, a tam cesarz zażywa smaku sojuszu pomiędzy Cyrodiil a Skyrim z najwyższą królową. If you know what I mean.
Tak, aczkolwiek najwyższa królowa tutaj przechadza się po włościach, a w wyżej wymienionej chacie żyga jakiś ork. Cesarz idzie po pokłon.
Przysięgałem cesarz.
Jak śmiałeś, hultaju, ty.
No to dobranoc.
Dobra, panowie, pijemy to jeszcze nie wszystko. Pijcie więcej, więcej. Ja mam tego jeszcze w cholerę.
<laughs>
Tu jest skrzynka na środku postawiona, chlejemy do uboru.
O nie, zamachowiec, zamachowiec!
Ten melon
Chrońcie cesarza!
był gnity.
Wściekły bosmer.
Już używam różdżki i go unicestwię.
Gnity.
Nie wpuszczony na imprezę gość.
Uwaga, dajcie miejsce naszemu magowi.
Dobrze, trafiłem go? Trafiłem?
Tak, trafiłeś, trafiłeś i trafiłeś w słupek.
Cesarzu, posłuchaj mnie. Chciałem ci powiedzieć, że ja cię szanuję. Ja cię szanuję.
Kurde, ja też.
Który to?
Ja celowałem ani lew. Ja celowałem ani lew.
No.
Nagaronda, Nagaronda.
<laughs> Ten twój legat to jest jakiś niewychowany.
Naragonda legata.
<laughs>
Stop, stop.
Jest pijany. Dawać, bić, bić, śmiecia.
Jest, trafiłem go!
Śmiecia bić. Śmiecia bić.
Nie mogę.
Garondzie, Garondzie, opanuj się. Zostawcie mi legata.
Zostawcie.
Legat, stój.
<laughs>
Byku, dupnij se melona.
Nie będę jak z gołymi pięściami.
Na cesarską flagę przyrzekałeś, że mnie nie skrzywdzisz. Obrzygałeś cesarską flagę.
A, jak śmiałeś
Obrzygałeś
O ty!
obrzygać moje szaty!
cesarską flagę.
Poczuj gorzki smak mej magii!
Na cesarską flagę się przyrzekałeś.
<laughs>
Na Garonda.
Ja go ledwo widzę. Oj, oj, chyba.
O.
Giń od mej mocy!
Gdzie jest mój alkohol?
Służba to niech mnie broni.
<laughs> Gdzie?
Jak śmiesz! Jak śmiesz!
<laughs>
Wszystko, co tu się dzieje, są tylko halucynacje. Ktoś dorzucił skumy do amareny.
Skuma w amarenie, Bilak.
<laughs>
Nie! Zostaw mi tu maga.
Za moimi plecami stoi wiedza i doświadczenie całego rodu Telvanni. Pokaż się, tchórzu.
Panowie, gdzie on jest? Gdzie jest krzyż?
Jestem bardzo zły.
O Jezu!
Wybacz, wybacz.
<laughs> Muthsera, prawie że się zabił.
Omskłem. <laughs> Omskła, omskła. Tu jest! Tu jest! Brać go, brać go.
Ej, nawet po pijaku wam robię, no to jest przykre.
Ty, bo masz zbroję paru, bo ja bym cię już zabił, gdyby nie to. A, przepraszam.
Nie? Nie. Jestem dumnym przedstawicielem rodu Telvanni.
<laughs> Jakiś slogan polityczny jest dumnym przedstawicielem
Gdzie są moje złote jabłka?
Robię co mogę. Robię taktyczne schowanie.
Combatino Logini. O nie. Ale paruwa wariat.
Ej, gdzie jest w ogóle moje... Aha. Jak śmiesz atakować cesarza?
Dobrze, dobrze, Combatino Logini.
Hultaju! Twoja matka była guarem!
O.
<laughs>
<laughs> O Boże, jak będzie. O, o.
Dobra.
Dobra, kończymy imprezę. Spadam, idę na wieżę Direnni.
Dobra, no to ja też wracam do siebie.
Do Vvardenfell.
A zatem żegnajcie, towarzysze.